Bez slow motion słabe. Patrz.
Hardo.
Ale dałoby się wycisnąć z tego więcej. Tak jak zrobiliśmy to w Garaż. Piwie z hardo wyciśniętą cytryną. Set and Rally's Garage. Wyciśnij więcej.
O wnętrzach wiedzą wszystko, ale
He don't know nothing about it.
nowe wyzwania.
I can't deal with this.
Nowy, jeszcze wyższy poziom kreatywności. Bezczelnie perfekcyjny. We wtorek o 21:00 tylko w Domo Plus. Jak wyczarować Eden w przydomowym ogrodzie? Ta ekipa zmieni każde podwórko w mały kawałek raju. Zobacz, jak tego dokonać. Sięgnij po inspirację i pokochaj swój ogród. W czwartek o 21:30 tylko w Domo Plus.